To idzie wojsko, to idzie wojsko, to idzie wojsko. Raz, dwa, trzy, uwielbiam go, ostatni raz mocno. Słyszę już, słyszę już, słyszę już. To idzie wojsko, to idzie wojsko, to idzie wojsko. Raz, dwa, trzy, uwielbiając go.
Który to raz uczestniczy pan w pielgrzymce wojskowej?
W wojskowej uczestniczę po raz trzeci, a ogólnie pielgrzymuję każdego po raz ósmy raz. A od 3 lat regularnie pielgrzymuję z warszawską, akademicką, żołnierską. Są to intencje osobiste. Również to możliwość poznania nowych ludzi, fantastycznych ludzi. Możemy doświadczyć również cierpienia i patrzeć, jak również inni cierpią na tym szlaku, bo to szlak wyjątkowy, wymagający i bardzo trudny. Mam porównanie z inną pielgrzymką, więc Szacunek dla ludzi, którzy starszy, którzy pielgrzymują przez 10 dni, by dotrzeć 10 dnia do Jasnogórskiej Pani. Ja swoje życie zawierzyłem również Maryi, tak jak nasz Ojciec Święty, Sługa Boży błogosławiony Jan Paweł II. Staram się każdego, każdego roku wyruszać tą pielgrzymkę i zawierzać swoje życie właśnie Maryi. Są osoby, które pielgrzymują już od kilku lat, które się spotyka każdego roku, znajome twarze. To dodaje sił, że jest również osoba, brat chorąży Ciszewski, którego również pozdrawiam, jest pielgrzymem zawsze każdego roku. Jan Paweł II dla mnie jest wielkim człowiekiem, wielkim Polakiem, najwybitniejszym, którego właśnie, jak pani powiedziała, ukochał właśnie młodzież. Na jednych z Światowych Dni Młodzieży właśnie powiedział, że młodzież jest nadzieją Kościoła, jest jego nadzieją.
Wszystko wyszło za namową mojej narzeczonej. Ona mnie delikatnie zmotywowała do tego, żeby wybrać się na pielgrzymkę, ponieważ nigdy nie byłem, nie miałem okazji z mojego miasta na pielgrzymkę, a narodziła się okazja, przełożeni wyrazili zgodę, więc tak też się załapałem na pielgrzymkę warszawską. Wspaniały spacer, 10 dni, wesoło, śpiewy, radość, modlitwy, czyli cała zabawa. Przede wszystkim w intencji mojej rodziny, mojej narzeczonej, kolegów za kamerą, żołnierzy moich, przyjaciół z jednostki. No i w intencji przeniesienia do innej jednostki, ponieważ chciałem się dostać do innej jednostki, żeby to wszystko gładko poszło, może Bóg pomoże. Myślałem, że będzie lżej dla mnie, jako że w batalionie dużo maszerujemy, myślałem, że tutaj marsz nie będzie sprawiał takiego wielkiego kłopotu. No, po trzecim dniu przeżyłem totalny katarzis, także to, co maszerujemy w batalionie, to jest naprawdę pikuś w porównaniu z tym, co maszerujemy tutaj.
Nigdy nie byłem i chciałem zobaczyć, jak to jest. Wiedziałem, że będzie ciężko przez pierwsze kilka dni i faktycznie było ciężko, no ale teraz jakoś człowiek się przełamał fizycznie i jest dobrze. Duchowo akurat mam sytuację w rodzinie, mam ojca chorego i głównie idę właśnie w tej intencji.
Prosimy tutaj do ołtarza. Wszystkie znaczki poszczególnych grup prosimy do ołtarza.
A ja mam jeszcze
To moja pierwsza pielgrzymka i jeżeli chodzi o co mnie skłoniło, zawsze chciałam iść na pielgrzymkę jeszcze jako dziecko. Nigdy nie miałam okazji, możliwości, różne sytuacje akurat co do tego to powodowały. A w tym roku jest to mój pierwszy rok służby i okazało się, że jest możliwość dla żołnierzy, żeby szli, więc skorzystałam z tej okazji, tak dokładnie. Jeżeli chodzi o moją osobę, ja chyba przeżywam to jakoś indywidualnie, ale chyba najbardziej podoba mi się to, jak przeżywamy to chyba wszyscy razem i jak wszyscy razem się wspieramy, jak wszyscy razem dążymy do jakiegoś celu, co myślę będzie miało to też przełożenie kiedyś w przyszłości. Samo wsparcie i pomoc ze względu na różność stopni, czy to podoficer, czy to szeregowy, czy oficer, nie ma tutaj w tym momencie żadnego znaczenia i naprawdę bardzo siebie wspieramy i jesteśmy razem i chyba nie było jeszcze takiej sytuacji, tak, nie było chyba takiej sytuacji, żebyśmy sobie nie pomogli, niezależnie od stopnia i od płci, więc naprawdę, jeżeli chodzi o sytuację, jest najważniejsze. Tych intencji typowo nie będę zdradzać, ale mam tylu przyjaciół i chyba każdy z nich prosił mnie, żebym się pomodliła za nich, więc te wewnętrzne intencje, które oni gdzieś mi przekazywali we wcześniejszych rozmowach, są oczywiście tutaj przekazywane. Mamy możliwość wszyscy razem się za to modlić.
Dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział w pielgrzymce?
No jest kilka powodów. Najważniejszy to może jest o zdrowie i miłość w rodzinie. Dla mojej żony Małgorzaty, syna Kaspra i córki Amelki, dla rodziców i teściów. W 2003 roku byłem na pielgrzymce, może nie tak zaangażowany pieszo jak teraz, bo teraz całą pielgrzymkę idę pieszo. Jak Bóg da, to dojdę do końca. Jest to szósty etap, na razie nie zrezygnowałem. Nogi wiadomo, każdego bolą, ale idziemy do celu. A w 2003 roku zabezpieczałem bardziej logistycznie namioty i jedzenie swoim żołnierzom. To trzeba tu być, żeby to poczuć i jak tutaj się ludzie zachowują. Byliśmy w jednej miejscowości, gdzie poszedłem się modlić. U sióstr to było w zakonie i siostra podeszła do mnie i dała mi różaniec. To naprawdę coś wielkiego i naprawdę ciężko przekazać, jakie to jest uczucie.
Jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łoni, malowane dzieci. Nie jedna panienka za wami poleci. Jedzie ułan, jedzie, konik pod nim sadzi. Hej, będą, będą.
Powodem tego pójścia na pielgrzymkę było to, że w styczniu odchodzę do rezerwy i po prostu trzeba zacząć jakiś okres w nowym swoim życiu. Skończę pracę w wojsku i myślę, że dzięki pomocy Boga życie moje się będzie toczyło też dobrze, bo jak to się mówi, bez Boga nic się nie zyska, z Bogiem zyska się wiele. To jest moja pierwsza pielgrzymka wojskowa, a w cywilu dwa razy byłem na pielgrzymce. Co prawda parę lat wcześniej. Zapraszam wszystkim, bo są to przeżycia, których nie da się opisać. Piękno materialne nie jest tym, co się tutaj otrzymuje. Przede wszystkim piękno duchowe i to myślę, że w każdym człowieku jest najważniejsze. Bo jacy będziemy duchowi, tacy będziemy później w stosunku do siebie wzajemnie się odnosić, szanować. Zapraszam szczególnie naszych przełożonych, bo od nich dużo zależy też, w jaki sposób się zachowują podwładni. Jak będziemy mieli dobrych przełożonych, to i będzie dobre wojsko. Pielgrzymka wojskowa jest może bardziej taka zorganizowana. Są namioty, jest spanie, jest wyżywienie, a w pielgrzymce cywilnej każdy praktycznie musi liczyć na siebie. Ale to jest takie liczenie na krótką metę, bo po jakimś okresie przejściu z miejscowości do miejscowości ludzie stają się bardzo dla siebie bliscy. Jeden drugiemu pomaga, stają się braćmi w pełnym słowa tego znaczeniu.
Mojego życia spotkałem żołnierzy, o których było dosyć głośno w ostatnim czasie i rozmowy z nimi, spotkania i po tych spotkaniach zrodził się pomysł właśnie, żeby właśnie może spróbować tej drogi w swoim życiu. Dla mnie, jako dla kapłana, już ta pielgrzymka ma jakieś owoce. Owoce tego pielgrzymowania i też taki wzrost tej wiary i świadectwa i przede wszystkim tego, że kapłan jest dzisiaj też potrzebny, że Pan Bóg w naszym życiu też jest potrzebny.
I wydaje mi się, że chyba tym bardziej dzisiaj i ten Bóg jest potrzebny też dzisiejszemu żołnierzowi.
Początki są bardzo trudne. W związku z tym, że obsługujemy tą pielgrzymkę wspólnie z 16. Batalionem Zaopatrzenia z Elbląga, z jednostką, z którą do tej pory wspólnie żeśmy nie pracowali, nie współpracowali. Trudno było nam się na początku zgrać. Jednak z czasem, podczas kolejnych etapów naszej pielgrzymki, naszego zabezpieczenia logistycznego, ta współpraca z tym 16. Batalionem Zaopatrzenia oraz wydzielonymi siłami i środkami z 1. Brygady Logistycznej oraz 10. Brygady Logistycznej, skutkuje tym, że idzie nam coraz lepiej. Tak sądzę i tutaj z opinii księży, którzy z nami idą, i obozowiczów, i pielgrzymów, wynika, że jest, tak mi się wydaje, coraz lepiej. Pierwsza jedzie kuchnia, potem wyjeżdżają łaźnie polowe, no i potem jedzie grupa biwakowa, która rozbija biwaki. No i potem dojeżdżamy my z żołnierzami, te biwaki są rozstawiane, potem pozostałe zaplecze, czyli sanitariaty, wywóz śmieci. No i tak to wygląda. Grupa zabezpieczenia codziennie ma organizowaną mszę, no i dla chętnych jak najbardziej, bo pielgrzymi to w czasie drogi uczestniczą w mszach, w kościołach, a my tutaj w warunkach polowych. Tak.
Wojacy was żegnają! Wojacy was żegnają! Wojacy was kochają! Wojacy was kochają! Wojacy pozdrawiają! Wojacy pozdrawiają!